No przynieś piłę, przynieś. Przynieś piłę, chodź tutaj. Chodź tu. A? No dawaj, dawaj, przynoś piłeczkę. O tak, dobry pies, dobry Maksiu. Tam, po piłeczkę, idź po piłeczkę. No gdzie masz piłeczkę? Chodź. Max! No jazda, przynoś. No gdzie masz piłę? No gdzie masz piłkę, Maksiu? Gdzie jest piłka? No? Przynieś no piłkę pani. Max! <laughs> Olał mnie. No chodź tutaj, no chodź tu ładnie, no chodź, chodź piesek, chodź. No masz. Nie chcę ci się. No już dobrze, już. Przestań.